Neony na mokrym asfalcie, noc gryzie jak pies bas. Tuczę w klatę, serce bije w ten sam werbel. Ona wchodzi jak riff, skóra czarna jak grzech. Ramoneska na barkach, miasto patrzy, wstrzymuje dech. Nie trzeba słów, gdy gest mówi więcej niż krzyk. Pewność w krokach to nie bajka, to film noir szyk. Nie sprzedaje snu, tylko prawdę bez filtrów. Ulica ją zna, bo ma ogień w żyłach i styl w genach. Ramoneska noc i beton, ciężki dym. Fajne cycki, symbol mocy, nie tani chwyt. To swagger, nie obietnica, puls miasta w rytm. Gdy przechodzi cały blok, łapie ten sam vibe, wiesz kim. To nie plakat, to znak, że wolność ma kształt. Gdy się śmieje, nawet mrok robi krok w tył, fakt. Słowa tną jak brzytwa, spojrzenie jak nóż. Nie szuka zgody, ona bierze to co już. Miasto ją nosi jak herb na murach. Każdy wers ciężki jak łańcuch na szyi, kultura. Nie chodzi o oczy, nie chodzi o plan, chodzi o iskrę, co pali beton i zmienia stan. Ramoneska noc i beton, ciężki dym. Fajne cycki, symbol mocy, nie tani chwyt. To swagger, nie obietnica, puls miasta w rytm. Gdy przechodzi cały blok, łapie ten sam vibe, wiesz kim. Bez lukru, bez bajek, bez zbędnych ról. Ulica kocha prawdę, a prawda tu króluje w pół. Krok w takt, tej to noise, serce bije jak bas. To nie spojrzenia, to energia robi hałas. Gdy gasną latarnie, ona świeci bez prądu. Nie trzeba fleszy, by zobaczyć grunt pod stopą. Ramoneska skrzypi, jak winyl w dłoniach D J. Każdy ruch to akcent, każdy wers to replay. Nie pytaj czemu, bo to proste jak beat. Styl to język, którym miasto mówi żyj. I kiedy zniknie za rogiem, zostaje ślad. Ciężki rap, ciężki klimat i to jest fakt. Ramoneska noc i beton, ciężki dym. Fajne cycki, symbol mocy, nie tani chwyt. Swagger, nie obietnica, puls miasta w rytm. Underground oddycha, reszta niech milczy. Ramoneska noc i beton, ciężki dym. Fajne cycki, symbol mocy, nie tani chwyt. Swagger, nie obietnica, puls miasta w rytm. Underground oddycha, reszta niech milczy. Reszta niech milczy.